Zagrajmy dalej w Conflict Denied Ops.
Tak, tym razem misja Metue Township. Okay.
A i tym razem jestem snajperem.
Tak.
To dobrze.
Będą filmiki.
Znowu walczą. Teraz znowu na pustyni jakieś.
Mhm.
O, mogę używać shotguna, aby otwierać drzwi. I mogę strzelać w beczki, aby zabijać wrogów. Świetna porada.
100,000 men must be recruited rapidly. They should all stand up so that we can exterminate these cockroaches.
O, kabrony.
Leave no grave.
<laughs> Więcej bawełniarzy.
The soon-to-be President Atongwe's Minister of Cultural Affairs. Atongwe owns Metue Township.
Nie, dobra.
If your transmission originated here, then he is the source.
Tu wychodzi rasizm z ciebie. <laughs>
No bo tamten napisał, no.
No wiem, no. Pozdrawiamy kolegę od bawełny.
No.
Take cover.
A, I, S i numerki.
Coś tam. No to dajmy pić. Aha, jeszcze ten...
A to tu będzie daj pić, tak?
Where's the Tongway, bro?
It seems he has already found you.
Nie, daj... Może.
The streets of Metue will run red with blood.
Kapten... Już jest daj pić, tak.
Atongwe must be stopped.
<laughs> Co to było?
To był rasizm. To życie.
A bro do niego powiedziałeś wcześniej. Bro.
Rwanda. Pójdę drugą stroną.
Kurde, gdzie jest ten shotgun? Pod dwójką.
Fight for your lives!
Jak to było?
Nie no, jak na Eidos to jest to jednak gra budżetowa. Nie ma się co oszukiwać. Gdyby nie koop, to myślę, że nikt by się tą grą chyba nie zainteresował, bo single jest boring. Tak naprawdę koopy to jest tylko dla zabawy. Ale z braku laku można popykać.
Ta snajperka to jakimiś szpilkami strzela.
<laughs> Snajperka to jest jakiś karabinek.
Wow. Spadła rakieta prosto we mnie. Czy tam, nie wiem, moździerz, o. Allahu Akbaru.
Lech Akbary. Dobrze.
Ale daleko ten granat poleciał.
Reloading!
East compound, clear.
Ty masz Boże, nie snajperkę, tylko shotguna teraz.
Mam.
Ale on ten.
I have visual. Making my approach now.
Tutaj jest jakiś Rumun.
You're a sight for sore eyes, bro.
No to go zabij. Mam pewien pomysł. Nie bój się, to nie jest granat.
Dostał heada.
Jeszcze do nikogo nie strzelałem z rakietnicy, no ale niech będzie.
Fight for your life.
Humanitarny sposób zabijania.
Coś ten duży plac mi śmierdzi. Co to było?
Ojej. To był ten, no bułka, nie?
Gentlemen, level heads and a bullshit-free assessment are the order of the day.
To jest moździerz.
Can you reach the crash site?
Ciekawe, czy można z niego strzelić. No spróbujemy. O.
I see smoke.
Nie, nie można.
Just say the word, boss.
Outstanding. You just made an old Georgia boy proud.
To jest <laughs> boisko szkolne.
Mission 3's transmitter is online.
Jaka bramka mała, Jezu.
Get a lock on its position and effect a rescue.
Co to w ogóle jest?
Stanęlibyśmy we dwóch i by piłka nie wpadła nigdy.
Locked onto the transmitter. Southwest, move it.
<laughs> Dokładnie. Dobrze, chodźmy tutaj.
Ale szybko biega moja postać teraz. Dziwne.
Tak. Dopał dostaliśmy. Ja bardzo szybko się poruszam.
They are here!
What it? Daj mi... <laughs> Co to było?
Wyskoczył na mnie z pistolem.
Muszę cię uzdrowić. Dostałeś w skula.
W czachę.
Dobrze.
Teraz będę chodził z nową dziurą w głowie.
Tak, to było z Far Cry'a, ludzie, spolszczenie, masakra.
No.
Może kiedyś, o właśnie, może kiedyś zagrajmy w Far Cry ze spolszczeniem, tak dla lol.
Ale tam bugi były i poza tym u mnie ci kolesie nie gadali. Znaczy u klienta, nie?
Gunfire over there!
Ciekawe.
Położył się.
Dobrze.
I kill you!
<laughs>
Ale dostałem paskudnie. Przypuszczam, że na hardzie byłbym dead.
I kill you.
<laughs> Kill you.
This is some sorry shit.
A, bo oni tu cywilianów zabili.
To jest niemożliwe. <laughs> Jaki krzyk.
Obrócił się o 360.
Pamiętam, to jest głupie tutaj. Tu żeśmy ginęli, bo mieliśmy mało klatek. To było dawno. No to teraz pora na rakietę. Znaczy to.
Koleś się położył po prostu.
Cut them down.
<laughs> Fight for your lives. Tylko brony pierdolą.
O mnie tego nie było.
White tit będą zaraz. White tit. White power.
White dick.
Sierżant, to jest sierżant Ntaki.
Tak.
On jest taki. Ntaki. On taki.
Boże, co to było?
Get to the chopper tam było napisane.
Ręka wychodzi.
White tits.
Reloading.
<laughs>
Do you fight for or against Atonwe? Fight for your lives.
Dobrze, dobrze. <laughs>
<laughs> Jaki tekst głupi!
Koleś jest nieśmiertelny. Pora zmienić broń.
Szumi mi w uszach. To jest Rumun.
Out of bullets.
<laughs> Out of bullet.
Co on powiedział? Achtung good. Tak? Muszę tędy iść w sumie, wiesz? Nie, nie można.
Co on
Sorry.
Cut them down.
robi?
Co on robi?
Reloading.
Co on robi? Regiment!
O, tutaj bokiem można iść.
Można.
Cywilian.
Można przejść? Można, zwałć.
Można, można.
A dalej można, czy ty? Nie no, można. Ży.
Odbiera faję. Odebrał.
I need... Ah!
<laughs>
Ale kit.
With your body.
Ja do niego cały czas czerwony był i ja trafiałem i dalej żyje. Niesamowite.
Out of bullets.
<laughs> Good job, Eidos. Good game.
Out of bullet.
<laughs> I kill you white tits. Co?
Nie wiem.
Straszna głupota. Muszę się schować.
Odpaliłem go. Stracili człowieka.
Lol. Bardzo źle jest.
A ty masz jeszcze granatnik, nie?
Tak, ale się wykończył, nie?
Reloading.
Aha.
Ten murzyn cały czas tej głupoty gada. Urwał się z hotelu Rwanda.
White thief!
<laughs> Wyszło!
<laughs>
<laughs> White tits!
Podpalili mnie.
Widzę.
White tits.
White tits! Ale zabił ci.
Kurde.
To jest gay! O, jest resupli.
W ogóle co to jest za okrzyk jakiś white tits?
White tits.
Tits! Śmieszne. Sierżant Ntaki. On taki. To jest niebezpiecznie. Dobra, trzeba rozpylać żywność.
Cut them down!
Ty, burają. Dobra.
Helikopter lata.
Little birds are en route to crash site, gentlemen. Now remember, this isn't duck hunting season.
Nasz.
Wejdę na schody, tu jest bezpiecznie.
They are there to assist you in securing the crash site.
I see him, boss.
Zdychaj. Wrócę się, resapnę się, wiesz, bo wygłupiłem się z tym, no ale... Ważne.
Out of bullets.
<laughs> Reloading! Tak. A kto mi zabroni w sumie? Osłona.
Nie zginął.
Fight for your lives.
<laughs> Jezus.
Tak. Głupota.
Daleko tą bułkę rzuca.
No, jest spokojnie. Dobra, idziemy. A ten dym w ogóle nie wiem, czy coś dodaje. Strasznie mało dymi. Nie wiem.
A co ty masz smoki?
They are here. Reloading. Get behind cover.
Tak.
No kurde nie mam, mam tylko fragi.
Cover me.
Zabij go!
I'm hit.
No wiem, no ale niestety Murzynus ma lepiej. Teoretycznie. Ja to mam pod 6 i pod 5.
O, też mam.
No widzisz, no to jest...
A flashbangów nie ma.
Gentlemen, we have confirmation of a survivor at the crash site.
Przedtem miałem flashbangi, teraz mam smoki, zabrali mi je.
Support is inbound. Your attendance is mandatory.
To pewnie zależy od misji.
A.
Hear you, boss.
No prowadź, prowadź. Burn the co? Aha.
Government.
Government. White tits.
We hold here. You make
Górą?
Epic.
Kurde.
No nie wiem. No trzeba szukać, nie? <clears throat> Wracamy.
A pamiętam, że tutaj też mieliśmy problem wtedy. Znaleźć wyjście stąd.
No. No to trzeba pochodzić trochę już. No tu raczej nie. Bo tu jest ślepy zaułek, zobaczymy tu. Ale to bez sensu, chociaż.
Jest.
This is fucked up.
<laughs>
<laughs> Chyba zabiłem cywila, wiesz? Tak. Nie spodobało im się to. White power.
Are you moving to the crash?
Zrobiłeś radio.
W ogóle jakoś szybko się poruszam. O, jest resupply.
Zabiłem Murzyna od tyłu.
Ho, ho, ho. Tutaj się schodami schodzi na dół. <laughs>
Brother's in trouble.
Tu się snajper by przydał, już widzę.
Sorry za tą chwilową przerwę.
Dużo nie straciłeś, tutaj by się snajper przydał, tak jak mówiłem.
Znaczy nie grałem, tylko miałem wyłączony mikrofon, nie?
Aha. O nie, niedobrze.
Kurde, przyszedł schodami.
Niedobrze.
Jak się cofniesz tam, skąd wyszedłeś, to tam będą drugie drzwi.
Dobra, zasada jest... No.
Jeszcze. <clears throat> Ja w te drzwi poszedłem na górę. Skąd on przyszedł w ogóle? Stoi tu i strzela cały czas.
Ja nie wiem, czy to znajdę. No dobra, no idę na razie, nie? Wróciłem się. Wracam się, wracam się, wracam się. Aha, co drugie poszedłeś. Dobra, to już wiem.
No.
Dobra, idę.
On tu i dalej stoi.
Okej.
Przewrócił się.
Dostał. Dostałeś. <laughs> Splot.
Fight for your lives.
Dobra, może chodźmy stąd jednak.
<laughs> Zabiłem go.
No. To jeszcze tutaj masz resapi, także możesz użyć.
Chyba nie muszę nawet.
No to dobrze. Dobra.
Tędy?
Teraz dostałem...
Można tędy przejść?
Można. Można. W ogóle śmieszne, bo teraz lepszy pistolet mam, nie? Dużo lepszy. Strzela wolniej.
Ps, tak.
Gentlemen, little birds are in the air. We need you there quicker than a goose shit.
Aha, pamiętam to. Tutaj mieliśmy faila, dlatego że...
That crash site must be secured. Be advised, you should see the crash beyond your current position.
Ślepy zaułek.
Understood.
Mhm.
O nie, ja wiem, co to będzie.
No, to było głupie. Mieliśmy mało klatek wtedy, więc może pójdzie lepiej. Szumi?
Ale nie żyje.
Zabiłem go.
This looks operational.
Czołg.
To kto steruje?
Ja.
To może... No dobra, wyjedź.
Gentlemen, Bishop 3 is holed up at the wrecked ship. Rescue convoy is en route.
Przejedź go, no.
Ten chyba jest drugi czołg.
Little birds are low on fuel, gentlemen. Like a 400-pound virgin on prom night, you're on your own.
Już nie wiem, kto jest kto, ale dobra, nieważne. To jest głupie. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tego...
Oni tutaj będą z tych magazynów wychodzić, nie?
Tak, chyba. Ciężko jest trafić, jak się ruszasz, no ale dobra, na razie nic nie wyszło, bowiem.
Armor's inbound on your position, gentlemen. I want you to be alert.
Są czołgi.
Let's get this done.
Dobra, zatrzymaj się. Czołgi będą najgorsze, ci z karabinkami chyba nic nie mogą nam zrobić.
Jest czołg! Z przodu.
Stój! Nie trafił.
Jaka wypłata?
Trafiłem, ale muszę odjedź. Stój. Jest trudno trafić wbrew pozorom, jak się ruszasz. Jest żółty, cholera.
Wiem.
No dobra. Mysz jest w ogóle strasznie...
Drugi czołg wyjeżdża tam.
Czułość jest... Skąd?
Z przodu, z przodu. No kurde, z przodu. Tam, gdzie jadę teraz. Schował się za tą łódką.
Jezus, nie widzę.
Rozbitą na środku.
No dobra, dobra, dobra. Czekaj, ej, stój, stój.
Jak będę stał, to on nas zabije.
Dobra. Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Muszę przymierzyć. Odjeżdżaj! Nie trafił. Odjedź tak, żeby się schować i ja sobie przyceluję. Dobra. Udało się. New objective?
New objective.
Chybaśmy to zrobili, albo będzie coś jeszcze...
Where's that damn convoy?
Stand by, gentlemen.
<clears throat>
Każą nam do tej łódki wejść.
Teraz? No to wysiadł.
I tutaj zdechniemy.
W sumie mogę wyjść na górę tutaj, nie wiem po co. No właśnie, dobrze zrobiłeś. Można rzucić pod nogi, nie? Idą.
Słabo się dymi.
No właśnie to jest, nie wiem czemu, to jest, wygląda na spieprzone w ogóle. Ojej, to było głupie. Złażę na dół. Głupie.
Nie mogę nikogo zabić tym pistoletem.
Go on and run your yellow bellies. Rzuć jeszcze jednego smoka. Te smoki są do bani. Gdzie oni są? Nikogo tu nie widzę.
Koleś krzyczał, jakby stał tuż przy mnie.
<laughs>
Na razie nie podchodzą jakoś. O, ten ma bazukę na plecach.
No nie.
Dobra, zginął.
Muszę przeładować. Ładuję.
To jest niesamowite, żeby koleś przeżył 3 strzały ze snajperki.
Tak.
So real.
Rzuć teraz jeszcze dym, jak masz, później się wymienimy.
Można jakoś ten celownik ustabilizować, żeby się tak nie trząsł? Bo mi się tak kiwie strasznie.
No chyba nie. Nie, może jednak te smoki działają, oni nie podchodzą z jakiegoś powodu. Dobra, rzucę.
Dostałem plaskacza.
Słuchaj, tutaj... Oj, oberwałem. Ładuję broń.
On tam bije z góry cały czas, ja go nie mogę ściągnąć. Dobra, zdech.
Tam jest koleś. Dobra, chyba go ściągłeś.
Kurde!
Co?
Co się tutaj się dzieje? Wszedł mi w kamerę.
Zaciąłeś się.
Strasznie szumi.
Tu się położę od razu na ziemię, jak szumi X-em. To zawsze tak robię.
Albo oni żyją tutaj, musimy ich ochraniać.
Tak. Podchodź ze snajperką, zastrzel tam kolesia.
Ach!
Dobra, dostał.
Chyba go zabiłeś.
<laughs> No, przez przypadek. Muszę przeładować.
<laughs> Ilu jeszcze?
Więcej ich matka nie miała.
Evac convoy is arriving at the crash site.
To był chyba ostatni półlas.
Regroup at the shipwreck for extraction.
Niemożliwe.
About damn time.
Nasi przyjechali.
No, to już mają pozamiatane, nie?
Ja sobie resupli szczelę. Właśnie walnąłem resupli. Głupie to jest, ale zrobiłem. Walnij sobie resupli.
I to będzie koniec już.
Tak. No w sumie. O, nasi tu są. <laughs> Co on robi? Patrz, jaki aimbot, patrz na to. Ach, kurde.
Mission completed.
Tak. Nie, no to było proste jednak.
No udało się.
Write your mama, tell her Reggie Lang saved your white ass.
No one tries to off two SAD operatives and gets away with it.
Tak i zawsze w każdej grze Amerykanie są super bohaterami i ratują obce mocarstwa.
Tongwe owns a diamond mine across the border. Find out what connects him with Ramirez.
Te.
Heroesi. To już się staje nudne w tych grach, no cóż. O, ale natłukłem. No to do następnego, tak?
Miałeś murzyna. Jeszcze te upgrade'y.
I teraz tłumik dostałeś, tak.
Supresor.
Automatic Weapon Upgrade, co jeszcze?
Masz ten większy magazynek.
200, no to nasrali. No to do następnego.
O, jaka animacja. Do następnego.